Dzień dobry się z Państwem bardzo serdecznie. Pytacie, jak spakować rower do samolotu? Nikt nie pytał. Trzy osoby pytały. No dobra. Pytacie, trzy osoby pytały, jak zabrać rower do samolotu, swój własny, prywatny. Słyszymy samolot, prawda? No właśnie. Są trzy sposoby, jakby to zrobić. Pierwsza, karton, druga, twarda walizka, trzecia, miękka walizka. Już tłumaczę. Karton. Z kartonem co prawda nie latałem samolotem, ale wiele razy pakowałem rower do kartonu do wysyłki, więc doświadczenie mam w tym spore. W każdym rowerowym sklepie karton dostaniecie, odkręcacie przednie koło, wkładacie, czasami odkręcacie kierownicę, upychacie resztę styropianem, czymkolwiek, rzeczami, ciuchami i jedziecie. Proste, tanie rozwiązanie, proste rozwiązanie, no ma kilka swoich mankamentów, mianowicie dość trudno mobilny jest taki karton, no i na lotnisku czasami jest pośpiech, czasami jest stres, czasami trzeba gdzieś pędzić. Rowery się zdaje na lotnisku w takim specjalnym dedykowanym miejscu do bagażu ponadgabarytowego, więc no ten brak kółeczek może być tutaj problemem. Te wózki do bagażu czasami są, czasami ich nie ma. Ja się nawet przyglądałem wiele razy i jakoś raz ich gdzieś tam widziałem, a jakby były mi potrzebne, to zazwyczaj ich nie widziałem. Można kółeczka taśmą do jakiejś do Castoramy przykręcić i też przetransportować, no jest to jakieś wyjście, prawda? Ale to rozwiązanie jest zdecydowanie najtańsze. Twarda walizka, z twardą walizką latałem za każdym razem, była to taka walizka, powiedzmy to z niższej półki wynajmowana i te najtańsze walizki, takie gdzie możecie znaleźć na OLX-ie czy gdzieś, w ogóle jest tego pełno, te takie zupełnie najtańsze są zazwyczaj małe i o ile no da się tam rower upchnąć, ale trzeba się nagimnastykować, nakombinować i jest to trochę problematyczne, ale da się. Natomiast są też walizki takie bardziej wypasione. Kurde, będą latać to te samoloty? Ja też mogłem sobie pożyczyć od znajomego walizkę Tula, taką właśnie wypasioną. No i też trzeba uważać z tymi walizkami plastikowymi, że one są dosyć ciężkie, a limit wagowy całości to jest 32 kg. Walizka potrafi ważyć taka twarda z 12, 15, nawet czasami 17 kg. No i 17 kg, dycha rower spokojnie, to mamy już 27, a gdzie tu jakieś ubrania, gdzie tu jakieś zapasowe części, narzędzia i tak dalej, więc tutaj ten limit wagowy jest niebezpiecznie blisko przeszacowania. No i też walizka plastikowa, właśnie ta od Thula, o której mówiłem, ona no fajna była, fajnie to się wszystko tam składało, fajnie to się spasowywało, natomiast ona była bardzo wielka, to był olbrzymi gabaret i ja bym jej nie zabrał, bo ja dwóch rowerów bym nie zabrał do samochodu, żeby dojechać na lotnisko. Problem był, no jakimś busem większym tak, ale jakąś taksówką kombi też pewnie byłby problem, więc jak ktoś jedzie w dwie osoby, no to takie jakie wielkie walizy plastikowe też zajmują dużo miejsca, więc jest problematyczny ten transfer taki lotnisko, baza noclegowa, baza noclegowa, lotnisko, więc to też warto wziąć pod uwagę. No i na ten wyjazd zabrałem dwie walizki miękkie, to są to walizki Evoca, zaraz Wam je pokażę. Nie ma tu żadnej współpracy, to nie jest ani współpraca z Ewokiem, ani z firmą, która mi to wypożyczyła. Jedną walizkę wypożyczyłem, drugą walizkę kupiłem w zeszłym roku też jako używaną. Różnią się minimalnie, ale zaraz Wam powiem, o co chodzi. Miękka walizka, no ja się trochę obawiałem, czy to nie będzie problem z miękką walizką, ale generalnie całkiem dobrze mi się to sprawdziło. Walizka miękka jest po prostu miękka, ma jakieś podstawowe tam tutaj wzmacniania, no natomiast ona sama w sobie jest dość miękka, elastyczna. Ta jest trochę wyższy model, nie znam tych modelów, ale trochę wyższy model, ona ma wewnątrz taki stelaż dodatkowy, dedykowany, do którego mocujemy po prostu na sztywne osi, mocujemy całą ramę, koła odkręcamy, koła są montowane osobno i właściwie to się już trzyma. Ta najbardziej tania podstawowa walizka Evoca nie ma tego stelażu do montażu, po prostu opiera się, jest taki specjalny klocek, to Wam też za chwilę pokażę, jak już jest wszystko w walizce poukładane. Jest po prostu taki zwykły specjalny klocek, o który opieramy mufę suportu, z przodu zaciskamy dwa paski na takim specjalnym miejscu na widelec i to się właściwie trzyma. Odkręcamy kierownicę, siedzeniem regulujemy sobie wysokość do wysokości walizki, tak żeby to było siedzenie po prostu będzie dodatkowym podparciem, tu będzie kierownica podparciem i to się będzie trzymać. Jakieś tam gąbki, nie gąbki, bąbelkowa folia, ubrania, ciuchy, więcej, jest całkiem sporo miejsca, jest duża przestrzeń, no i fajnie, że te walizki przynajmniej je się montuje, w sensie cały sprzęt i rower montuje się na stojąco, więc ten rower sobie stoi, a my sobie delikatnie upychamy i jest to cały czas w formie stojącej. W każdej chwili można do tego zajrzeć, zobaczyć, coś dołożyć, coś zabrać i to jest w sumie spoko. Z tymi walizkami plastikowymi to ja miałem problem taki trochę, że to się montowało wszystko na glebie. Trzeba było walizkę otworzyć na pół, położyć tam rower, pozapinać, poupychać jakieś części, domknąć drugą klapę, zazwyczaj w tej drugiej klapie są koła zamontowane, domknąć to i zapiąć. No i teraz jak ja chciałem gdzieś w trakcie coś odpiąć, otworzyć, no to to otwierałem i wszystko runęło, tam wszystko leciało, więc tak średnio. To mi się dużo lepiej spisał, ten wariant mi się dużo lepiej spisał, no i też waga to jest lekkie, nie wiem ile to waży, z 8 kg, może nawet mniej. Są jakieś dodatkowe kieszonki na zamek, są jakieś dodatkowe kieszonki wewnątrz.
No i co? Może Wam zademonstruję. Nie wiem, czy tu będzie cokolwiek widać, ale zobaczmy. Zobaczmy, jak to się szybko da ułożyć. Czy ja tu się wycofam? Za dużo widzieć nie będziemy jednak. No ale nic. To też warto zwrócić uwagę na to, bo podejrzewam, że większość z Was mają takie obawy, że kurczę, miękka walizka to takiego średnio, nie ma takiego zabezpieczenia za bardzo, że po prostu to będzie się gdzieś... Widzicie, no tu w zasadzie nic nie ma wewnątrz, ale ja też wyszukałem, że to o, ten stelaż można wyciągnąć, go się wyciąga i tu po prostu zwyczajnie do stelaża się montuje. Tutaj zaraz Wam pokażę, bo to chyba... Jak to było, żebym nie pomieszał. Bo to było chyba tak zamontowane. Tu są takie pręty wzmocnieniowe na koła, żeby zabezpieczyć koła. No ja, ma to kółeczka, ma rączkę, więc to się bardzo, bardzo dobrze transportuje. No i oczywiście, no, zmartwienie mogłoby być takie, no kurczę, jak ten rower będzie traktowany, prawda, podczas tego transportu. No to muszę Was uspokoić, bo o ile te walizki takie klasyczne, które są rejestrowane standardowo, no to one idą hurtem, po prostu są zdawane w jednym miejscu, to jest startami układane na te wóziki, te wóziki jadą. Ci obsługa lotniska, ja widzę, jak oni tam rzucają nieraz tymi walizkami, bo po prostu muszą to wszystko w szybkim czasie załadować na pokład, a jest tego bardzo dużo. Natomiast rowery, tak samo wózki widłowe, nie widłowe, co ja gadam, rowery, wózki dziecięce, jakiś sprzęt sportowy w ogóle jest nadawany bagażem ponadgabarytowym i on jest zdawany na lotnisku zupełnie w innym miejscu, więc nie ma tam kolejek, nie ma tłoku, nie ma zamieszania, po prostu idziecie w jedno wyznaczone miejsce. My jak leciliśmy teraz, to były dwa rowery nasze i jeden jakiś tam wózek czy coś takiego, czy hulajnoga elektryczna. I to były trzy przedmioty, które były zdawane w jednym miejscu i później jak wylatuje, jak samolot ląduje, to one też są odbierane też w jednym miejscu. Więc kurczę, no nie ma tam ryzyka, że ktoś się będzie tym rzucał jakoś tam. Zresztą ta walizka na rower, no ona widać, w jakiej ona jest pozycji przystosowana ona nie będzie stała w żadnej innej pozycji niż takiej jak teraz pionowej. Więc wydaje mi się, że to rozwiązanie z walizką taką miękką jest chyba dużo lepsze. Ludzie może, no kurczę, na tych lotniskach to jednak pracują ludzie. No to oni chyba zwracają uwagę na to, że to jest rower, widzą, że to jest rower, że może by nie wypadało jednak tym rzucać. Teraz to było albo tak, albo odwrotnie.
No i tutaj, proszę ja Was, wkładamy tą szynę sobie w ten sposób. Dokręcamy naszą ośką, którą posiadamy, no bo przecież to jest nasza ośka. Coś tam widzicie? Czy coś tam widzicie na tym ekraniku, czy nie widzicie? No, po prostu zwyczajnie rachu ciachu i po temacie dokręcamy tu. Więc wydaje mi się, że to chyba nie ma jakoś większego co się obawiać o te rowery. No, nic się im nie stało. Tak, ja też gdzieś tam akurat obserwowałem, widziałem. O, a tu jest na przykład zgięte to. O, szkurka. A ty tu tulejki nie wsadziłem? To jest zgięte. To nie wiem, czy to było zgięte, może było. A może ktoś huknął tym. No ale jest stelaż, który to blokuje w każdym... Kurde, aha, nie wsadziłem w to, co trzeba. Ten stelaż jest generalnie, ma całą masę przejściówek, jakichś adapterów, więc tutaj można i sztywne ośki, na te query, wszystko tu będzie pasować. Ja nie wiem, czy te samoloty nie będą nas denerwować. O, nie w to, nie w to. Więc tu w zasadzie pod każdy uniwersalny rower to powinno pasować. Więc naprawdę nie ma, moim zdaniem no nie ma wielkiego strachu, jeżeli chodzi o przewożenie tych rowerów walizką. No można, wiadomo, wynająć na miejscu i się nie męczyć, ale z tym wynajmowaniem to różnie to bywa. No i teraz to powinniśmy, o, też generalnie można zamontować bez tego stelaża. Ten stelaż nie jest niezbędny, ale taki trochę chyba jednak mam wrażenie pomocny jest. No i tu okej, teraz nie wsadzę, bo jeszcze musiałbym zdemontować kierownicę. No i dobra, no i co, odkręcamy przerzutkę, bo przerzutka nam tutaj trochę wystaje, więc trzeba by ją ukryć. Ja ją zawsze owijam folią bąbelkową i ją usadawiam tutaj gdzieś w środku. No i w tych pustych przestrzeniach, gdzie mamy, montujemy, wkładamy kask, buty, ubrania, wszystkie torby z ubraniami. Ja tu mam jeszcze torby bikepackingowe, to do toreb też poupychałem narzędzia, nie narzędzia. Na przykład wszystkiego rodzaju czy narzędzia, części zapasowe, czy jakieś tam smary i tak dalej, to po prostu poupychałem w torby na kierownicę. Tutaj Jetpack i ROGAL BAGS przyszły z pomocą i to sobie przytraczam do ramy od wewnątrz, to się trzyma, nie lata, jest stabilne, więc nie ma problemu. Masa miejsca mi tu jeszcze została. Ja wziąłem na tydzień Bagaż kabinowy, podręczny, plecaczek, no to w podręcznym plecaczku miałem samą elektronikę, bagaż ten kabinowy, no i to, i masa miejsca jeszcze mi została bez najmniejszego problemu. Ile kosztuje przelot? Podejrzewam, że te ceny bardzo się różnią, ale my płaciliśmy 60 euro za rower w obie strony, to wychodzi plus minus mniej więcej tyle, co bagaż rejestrowany. Więc takie to są ceny, jeżeli chodzi o transport roweru i no co, no mógłbym wam zademonstrować może, jak odkręcę kierownicę, jak to upcham. No, jeżeli chodzi o zniszczenia roweru, to ja bardziej bym się obawiał uszkodzeń roweru wynikających z transportem publicznym, to znaczy autobusami. Co niestety. Aha, no i siodło trzeba dać niżej, no to chyba Wam mówiłem. Dobra, zaraz wracam, to jak zdemontuję kierownicę i obniżę siodło i to ulokuję wewnątrz, to Wam jeszcze pokażę ostateczną wersję, jak wygląda. Z rzeczy na pewno ważnych, o których warto pamiętać, to takie plastikowe zatyczki do hamulcy, bo nie chcielibyście, żeby Wam się pozaciskały tłoczki. No i takie gąbeczki tam z Castoramy, tak awaryjnie zabezpieczające, jakby ktoś tam jakiś przedmiot miał się tutaj przeruszyć, to może jednak warto. I problem, jaki może się pojawić z montażem, to może być problem w sytuacji, gdy mamy zintegrowane kokpity. No tam jest dosyć gimnastyki na pewno będzie, kurczę, może być z tym problem, bo no nie ma za bardzo jak tą kierownicą manewrować. No ja u mnie tutaj jest, nie wiem czy będziecie widzieć, ale mogę wam pokazać taki kokpit, powiedzmy sobie to no pół pseudo zintegrowany, więc tutaj tych kabli trochę mam, więc mogę sobie jeszcze tym w miarę manewrować. Natomiast jeżeli ktoś ma całkowicie to zabudowane, no to szczerze mówiąc, nie wiem, trzeba wziąć to pod uwagę. Dosłownie 5 minut, 5 minut, 5 minut roboty i po zabawie. No i tutaj mamy, tu jest przerzutka schowana. Tutaj dopychamy buty i jeszcze czasami i tam jest w całym tym zestawie takie jakieś różne dodatkowe zabezpieczenia. To jest na przykład na korbę i na łańcuch, więc też można założyć. Nie wiem, już tego nie założę, ale coś tam pewnie może da zawsze. No i taka... W nocy tak nie latają. No i jeszcze powiedzmy sobie, jak już całą walizkę mamy zapiętą, koła wchodzą osobno. Tutaj na przykład, jeżeli chodzi o te torby Evoca, to jednak coś, na co warto zwrócić uwagę, bo ta jest trochę większa, więc koło wchodzi bez najmniejszego problemu.
Natomiast tamtą czarną to mamy, jest trochę mniejsza, więc żeby weszło, no szosowe wejdzie bez problemu, ale żeby weszło gravelowe, to trzeba niestety całkowicie spuścić powietrze. Żona jeździ na dętkach, więc nie ma z tym problemu. No tublesów, z tublesami spuszczać do zera to tak trochę ryzykownie, więc ta czarna, taka najbardziej podstawowa, to chyba najtańsza, jaka była w ofercie Evoka, no to ma taki ten mankament faktycznie, że ma bardzo małe te pokrowce, pojemniki na koła. No ale 45, a no to zależy jeszcze pewnie od szerokości. No i tak to przejechało już. Tak to się właśnie wydarzyło. Zobaczcie, ile tu jest jeszcze miejsca wszędzie. To wszędzie można przecież poupychać, gdzie się da cokolwiek. No, jakieś tam takie rzeczy, nie wiem, co tam byście chcieli jeszcze wiedzieć na temat transportu. Coś miałem jeszcze powiedzieć? Chyba wszystko. Nie można przewozić nabojów CO2, ale to nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie. Powinniście wiedzieć. To na pewno nie można. Tak samo kuchenek gazowych, kartuszy w sensie. I tyle. Można zrobić bikepackingową przygodę i po prostu to wszystko spakować w namioty, śpiwory, tu jeszcze bez problemu by wszystko powchodziło, jeszcze byłby pewnie zapas. Dobra, kończę to składać, pakować i jak coś mi jeszcze przyjdzie do głowy, to wam powiem za chwilę. No to już teraz jest full komplet. Zobaczcie, tu już mam wszystko co zapakowane. Jeszcze jakieś zostały mi strapy, klucze, to sobie tu wetknę i właściwie wszystko, co potrzebne, załadowane i jeszcze tu można było miejsca. To jeszcze puchówkę upchnąłem, kask, te torby z narzędziami. Tyle.